Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Taki krótki, informacyjny, no nie wiem, jak wyjdzie, krótki czy długi, ale informacyjny w sprawach planów na kanał w 2025 roku. Myślałem, że zrobię to formę prezentacji, ostatecznie po prostu zostawiłem sobie taki tytuł. Styczeń będzie takim wstępnym. Będzie wyłącznie Liga Legend, nic więcej. Wszystko zmieni się w lutym, prawdopodobnie gdzieś w połowie lutego, może trochę dalszej połowie lutego, mniej więcej gdzieś od tego tygodnia. Zmieni się to, że prawdopodobnie będę w stanie kupić nowy sprzęt, bo mój laptop obecny to sami widzicie z rozgrywek Ligi Legend, <laughs> że Liga Legend aż 30, 40 FPS-ach mam, to się zmieni właśnie z nowym sprzętem, który planuję kupić i zmienią się też gry, znaczy zmienią się. Liga Legend też będzie core kanału, ale chyba już nie będzie w formie odcinkowej, no oprócz skończenia oczywiście serii od A do Z wszystkimi postaciami. Będzie już w formie tylko wyłącznie live'ów, a odcinki będą z innych gier. Dlatego odpalę sobie mojego własnego Steama, no też on się widzę tu aktualizuje, no dobra, jak się włączy, to się włączy. Gdzie mam parę gier do zaprezentowania, między innymi grę Stellaris, który będę realizował w formie odcinków, czy Planet Zoo, który będę realizował w formie live'ów. Oraz RPG. Mam Wiedźmina kupionego, planuję jeszcze Cyberpunka i Red Dead Redemption. To jest taki planów. No i inne gry, które mi się gdzieś napotoczą. W ogóle ten kanał ma być równo gamingowy. Co do MMA, może znikoma ilość z Was ogląda te odcinki z MMA, ale planuję prowadzić też tu na tym kanale. Też mam planować i robić je w ten sam sposób, nie zmieniać w ogóle tej formy odcinków. Dalej będą w identyczny sposób prezentowane, robione, czyli z Tapology i po prostu będę omawiać. Jezu, możesz przestać się na siłę pojawiać? Dziękuję. No więc tak, przełom taki będzie w lutym. No i tutaj myślę, że taki spokojny okres będzie marzec, kwiecień, maj 2025. Czerwiec znowu będę miał sesję, także tutaj znowu będzie powiedzmy tak troszkę mniej czasu. Lipiec, sierpień będę miał jak to się nazywa? Praktyki, także będę w pewnym sensie pracować, będę w systemie pracowniczym tak, w tym roku, w tym wakacje, także będzie odcinków mniej, live'ów mniej, wszystkiego mniej, ale będą w większej ilości niż w czerwcu.
No a potem wrzesień to już jest od początku, czyli tu ten sam forma, że październik, wrzesień, październik, listopad, grudzień na spokojnie, także to tak ogólnie też zapowiadam. Tak jak mówiłem, część gier będzie w formie live'ów, część gier będzie w formie gier, na pewno Liga Legend będzie w formie live'ów, to jest pewne. Resztę gier nie wiem, możecie też pisać jako opinię, właśnie czy daną grę chcecie w formie live'ów, czy w formie odcinków i jakie gry może byście chcieli zobaczyć na kanale. Będzie też Minecraft, prawdopodobnie na paczce modów Better Minecraft, taki jest plan. Będę budował, zrobić zwykły survival, jakiś będę robił różne dziwne rzeczy robił i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie wiem, czy jeszcze coś przegapiłem. Taki krótki, informacyjny film. Dzięki za oglądanie. Nara, cześć.